Sie e e e e manko, dzisiaj gra a a a my os, przedostatni odcinek na sezonu kariery. Fajne? Nie, no, mam nadzieję. E, a my właśnie gramy przedostatni odcinek naszej kariery, Milik. Aha, okej, muszę to jeszcze raz zrobić. Um, <laughs> troszkę się tutaj dziwne rzeczy stały. E, dlaczego? No dlaczego muszę to tak? Bo to się zapisuje jakby... To się zapisuje troszkę inaczej, co nie? E, więc chciałem po prostu to jeszcze raz zrobić. A my gramy teraz z Bologna. Z Bologna gramy. No mam nadzieję, że... Nie wiem, to jest, nie wiem, przedostatnia drużyna, mam nadzieję, że sobie z nią poradzimy. E, teraz tak. Kenan Yildiz, Perkmanes, Perkmanes, e, Timothy Timothy Weah, okej, Carbone i Bułeczkę sobie zagra może w tym meczu. Oj, dobra i tyle, tylko jeszcze zmieńmy może. De Graca niech sobie tutaj zagra może, zamiast Zalazara. O, i git. Więc takim składem wychodzimy na ten mecz, lecimy. No to co? Postaramy się wygrać ten mecz. Chiesa, Chiesa, magnifique, magnifique, Chiesa, Chiesa is the most, uh, Chiesa is the best player in the world. <laughs> What a goal, what a my status goal, what the hell. Niemożliwe, niemożliwe, ale piękny gol. Tutaj patrzcie, patrzcie, tutaj Chiesa zrobił. Okiwał tutaj, wbiegł w pole karne i jeps, ale, ale golasso. Golasso, nie że go, gol, goly, go, gola, gola, nie gola, nie biseks, ale golasso. <laughs> Tak jak Bułka, <laughs> tak jak Bułka ja mówię e, w tym, bo ostatnio na kanał Łączy nas piłka. Oj, oj, Chiesa znowu łączy nas piłka w nowy, nowy film wypuścili, gdzie był ten, gdzie był ten y, turniej tego E A F C. Eee, jak, był, jak było euro jeszcze i tam Bułka, Bułka jak strzelił gola, to mówi golasso, golasso. No. A Bułka teraz gra tutaj, na bramce, u nas. <laughs> Dzisiaj to widziałem, tego lasu. Oj, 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 ale Bułka świetnie. Świetna obrona Bułki tutaj, ale skoczył. O, i koniec pierwszej połowy. Ładnie, ładna połowa. Oni, no, oni nie mają w ogóle nic do powiedzenia, że tak powiem. Oni nie mają nic do powiedzenia, że tak powiem. Łatwo, łatwo z nimi. Przynajmniej pierwszej połowy, zobaczymy jak w drugiej. Mam nadzieję, że to się utrzyma.
Oho, Yildiz. <gasps> Nie zdążyłem. <laughs> S, S, ale go tutaj... Nie wiem, to nie był faul, moim zdaniem. Zobaczcie, zobaczcie, jak, zobaczcie jaki dive. Co za nurek. O, ale zanurkował, weź, weź ty kurde. Jaki oszust. <laughs> Oj, Rabiot, ale świetne podanie. Oj, tam się wywrócił piłkarz Bolonii. W sensie, prawie. O, ale mu kurde tutaj przypierdzielił dla Rabiota. Nie, no żółta kartka moim zdaniem. No i pewnie, że tak. O, ale kopnął mu w piszczel, nie? To mogła być ostra kontuzja. O kurde, ale mu tam kolankiem. Dobra. Patrzcie na to, tutaj jest Vlahović. A jak jest Vlahović, jest wolny, to wiadomo, że jest bramka. Kurde, no serio? Troszkę mocniej mogłem. <laughs> Eee, nie, dobra. Nie mocniej, ale po prostu w mur walnął, w sensie za blisko głowy, co nie? Dobra, rozegrajmy to na, na blisko. Vlahović będzie wybiegał. Ostatnio jak zrobiliśmy coś takiego, to zawalił yy, uderzenie mocy, tak zwane, ale teraz no nawet nie ma, nie ma szans na to. Nie ma szans na to tym razem, a teraz Bolonia, Karlsson. Jakiś Jesper Karlstrom, Karls, Karlsson, Rabiot go goni. Czy Rabiot? Tak, oczywiście, że Rabiot mu zabierze, bo to jest... Yy, no, powiedzmy, że jest spoko gość. Dobrze, Koopmeiners, Koopmeiners. Podanie, Chiesa. Oj, Chiesa, szykuje się druga bramka. Czyżby? Uwaga, uwaga, Chiesa! Uuuu! Faktycznie, <laughs> faktycznie szykowała się druga bramka, jak widać. No, naprawdę, naprawdę. No taka super brama, super brama. Co to jest za gol? Ja pierdolę.
Nie wiem, te, ale to jest dziwne, bo akurat u nas, u nas, u nas to piłkarze mają po prostu jeden mecz prime w sezonie i tyle. I tyle. No Vlahović ma jedynie cały, cały sezon. <laughs> Ale Chiesa to... Chiesa, Szymański, nie no, Szym, no dobra, no dobra, nie jest tak dokładnie. Ale Orsolini na przykład w jednym, w jednym odcinku tylko szalał. E, no Szymański, no, no tak też niby, no ale... No ale ten Chiesa na przykład, Chiesa przez cały sezon <laughs> nic nie robił, on nagle w takim meczu, kurde, się odpala i dwie bramki strzela. Kurde, i to takie ładne jeszcze. Oho, biegnie Salam... O nie, Saelemaekers, to ten z Milanu. Dobra, ale Carboni go ma, a jednak nie. Dobra, jeszcze... Dobra, ma go Carboni, tutaj łatwo. Jeszcze dobiegnie do piłki. Nie, nie dobiegnie, szkoda. Ale Carboni go tutaj e, w kieszeni. I wchodzi Ndoye, to ten co... No... Au, jeszcze nasza piłka, wow. Aha, nie, no co to... To był faul moim zdaniem. Moim zdaniem to był faul absolutny, nie wiem, o co chodzi, czemu tutaj nie został przyznany. I w ogóle dlaczego i co i kiedy i dlaczego i w ogóle kiedy, co i jak. Ale... Aha. No to świetnie Milik to zrobił. No i zobaczcie, no mówicie Milik to goat, no ja wiem, Milik to goat, no ale kurde, no jeżeli on nie umie podać dobrze, no to... No to sorry, ale no on ma trzy bramki, co nie? On ma, on, on ma tyle samo bramek co Szymański chyba. Albo Szymański ma więcej, nie wiem. No właśnie, to już samo przez się. A grał, no w tym sezonie w miarę dużo, tu pod koniec mu tylko nie dawałem szans, bo już mnie wkurzył. A tutaj Retegui jeszcze ma piłkę. O, świetnie tutaj przyjął. O, ale świetnie tutaj wbiega. Wbiega i strzał! Jaj! Skorupski broni. Ja, no właśnie o tym mówię. A taki Retegui na przykład, jaki on jest szybki, jak on może tutaj rozgrywać, tutaj może nawet gola strzelić. No, że tak powiem, pięknie. Dobra, teraz Goretzka i McKennie gol. Kurde. <laughs> No nie, no ale że on tego nie trafił. No on pow... A weź, kurde. Akurat to, to była taka czysta sytuacja, że to powinien być sto procent gol. No ale cóż, no trudno. No i tam powinien być Milik na przykład, nie? A nie, a nie McKennie, no ale że McKennie tam był, no to... Olej! <laughs> Pomocy! Kurde, zadławiłem się słonecznikiem. Ale pali mnie teraz w tym, w buzi. Ech. Kurde no. Czyli czystego konta nie możemy mieć niestety. Się troszkę zagadałem. No nie jestem wkurzony, o dziwo. No ale nie, no ładna bramka, ładnie tam rozklepali, no nikogo wina, tak szczerze. Ale poczekajcie, kończy się mecz, jestem bardzo zadowolony z tego wyniku, bo tak naprawdę oni strzelili nam fartem, a ja idę sobie po her herbatkę, po bicie ogólnie. Po iced tea, iced tea, y, ekstrakt z czarnej herbaty, rozumiecie to? Aha, wróciłem. Co myślicie, że zniknąłem na dwa lata? Nie, to nie tak, to nie tak. O, obejrzmy sobie jeszcze raz tą bramkę. Ale świetna, ale świetna, ja się napiję.
Troszkę mnie pali w gardle po tym uduszeniu się pra- praktycznie tym słonecznikiem. O, a właśnie, możemy sprawdzić też, kto jest najlepszym strzelcem e, Włoch. W sensie Serie A, no raczej Vlahović. Tak, oj, Zapata ma trzynaście, czyli trzy bramki aż do Vlahovicia. A Vlahović pewnie jeszcze coś strzeli. Osimhen jedenaście, Lautaro tylko jedenaście. Znaczy tylko, no, no <laughs> to jest dużo, no. A właśnie, ale możemy tutaj też sprawdzić jakichś fajnych strzelców, którzy na przykład mogliby do nas przejść, co nie? Bo Milik odejdzie, no to chyba będzie trzeba jakiegoś następcę za niego kupić. A jednak tego Santiago, ten Santiago Jimenez chyba jest za dobry. A z drugiej strony nie chcę Idy zadawać do podstawowej jedenastki, więc może ten Santiago Jimenez by wszedł i Retegui by był na ławce i tak samo ten by był na ławce, jak on się nazywa? Yildiz? Mm, też taki nie, nie ten, ale na przykład ten Lorenzo Luca. Ja wiem, że on jest młody, a dziesięć bramek. Jest w Udinese, więc jest wyżej od nas, więc by się przydał nam na przykład, powiedzmy. Szpendi o Giroud na przykład możemy kupić. Nie, no żartuję, jakiś Giroud, jakiś Giroud, jakiś Giroud. Sprawdźmy, co tutaj mamy ciekawego. No i Milik za trzydzieści pięć milionów opuszcza Juventus i przychodzi do Manchesteru City. Dla mnie to dobrze, ja kibicuję City. Tak, jestem kibicem City, przyznaję się do tego, proszę nie wyzywajcie mnie od Araba. Please, please, ja nie chcę, ja nie chcę tych Arabów, proszę was, nie wyzywajcie mnie. E, więc tak, no i git, moim zdaniem git. Mamy aż sto dwa miliony, czy wy to rozumiecie? sto dwa miliony, więc dzięki temu, że jak sprzedaliśmy, kupujemy na pewno Bakayoko. To już sobie tutaj zaznaczę. Kupimy sobie Bakayoko, oj, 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 ale to będzie śmigało. No i na napad. Mamy tego Reteguiego. No i ten Santiago Jimenez, no nie wiem. Ale też z drugiej strony nie wiem, czy będziemy mieli kasy tyle. Bo to <laughs> siedemdziesiąt siedem milionów, a jednak tego Bakayoko bym chciał kupić. Zobaczymy, ile dostaniemy za koniec sezonu. Hmm, patrzcie, kogo znalazłem. On ma siedem bramek w lidze... Kurde, czkawka. <laughs> W lidze yy, Europy, tak znalazłem go. No, że Retegui i Vlahović zagraliby jako podstawowi napastnicy, a po prostu Buck i Yildiz by sobie tam wchodzili sobie. Czas! Tak, czkawka jest świetna. A my przechodzimy do meczu z Udinese. Ole, ej, oa! Kurde, no prawie pad mi spadł przez tą czkawkę. Chciałem powiedzieć, że ładny mają ten, taki daszek. Wow, ale stroje też ładne mają. Patrz, to jest ten. Do... Kurde, no! <laughs> Czkawka jebana, no. Nie, nie, on nie nazywał się Ndoye, ten bramkarz, nie? Udinese, tylko nie, on jest z Nigerii, czyli naprawdę z fajnego kraju, podoba mi się. Się!
Okej, okej. Okay. <laughs> Luka nam strzela, czyli tego, o kim mówiłem, że ma dużo bramek. Super, super naprawdę obrona. Poziom Realu Madryt. Oj, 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 ale tutaj błąd. Chiesa. Świetnie wybiega. I Vlahović! Kurde mać. Koje? Nie, nie pamiętam jak się nazywał. Ale broni rąbaniec. Taki, taki ładny strzał. Ale ładny. Kurde! <laughs> Dam rady z tą, nie dam rady z tą czkawką. Ale ładnie broni. Fialka. Okej. Mm. Dobra, na blisko rozegrajmy. Vlahović i gol! Nie no, słupek! No co za... Co za oskryptowana gra. <laughs> Co za oskryptowana gra, co to, co to ma znaczyć? No i co mi zrobisz? No i co mi zrobisz? No dawaj, no dawaj, no, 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 no dawaj, no dawaj, no. A, dupa zrobisz, dupę zrobisz i patrz, teraz tutaj podanie do Westona McKenniego, tutaj e, karny, karny, karny imo. No, jednak nie. I Milik! O kur... Damn. Nie wiem, czy on obronił, czy to słupek był. Ale miałem... Co oni, co oni krzyczą? Nie wiem. Budyn... Budynek? <laughs> I Vlahović! Do trzech razy sztuka niestety się też nie udała. Kurwa mać, dobra, weź. Przegrywamy z Udinese. Nie wierzę, że strzelimy trzy bramki. <laughs> A, weź tam. Zjedz grahamkę. Zje, niech obrona zje grahamkę, bo naprawdę nie... No zaraz mnie coś kurde trafi z tą czkawką. No weź przestań, proszę. Zaraz mi coś trafi po prostu. No a obrona chyba nie jadła grahamki nasza, bo naprawdę nie umie bronić. Pozdrawiam, że tak właśnie to miało się skończyć i nie będzie ża żadnej bramki z tego, ale jeszcze kurde faul, no dajcie mi strzelić bramkę, no proszę was, proszę bardzo, bardzo, bo zaraz będę taki wkurzony, że normalnie chyba rozwalę całe moje biurko, więc chciałbym tego nie robić. Jakbyście mogli mi dać strzelić bramkę może, co? Albo może wygrać ten mecz w ogóle, oj, wtedy to ja bym chyba, jakbym jeszcze wygrał w ten mecz, to ja bym się chyba Zatańczył makarenę. Że tak powiem. No nie, no faulują, no co ty robisz za jakieś densy, no! Zabierzcie mu tę piłkę, no i kolejny, patrz, i bo, ale im się... Widzicie, jakie to jest skryptowane, im się po prostu odbija pod nogi. Ja odbieram piłkę, odbija się od drogi. E, trzy zero. Banger, Screamer, najlepsza bramka w Serie A do Puskasa. A my przegrywamy trzy do zera z Udinese. Bardzo świetnie się bawię w tej grze ogólnie. Tak. Bardzo fajnie, fajnie. Ten os-, y, ostatnie, ostatnie y, mecze sezonu bardzo fajne. Że tak powiem. Bardzo fajnie. Milik zajebiście gra, tak. Gold, oczywiście. E, tak, fajnie, fajnie, fajnie. Tu, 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 tu. E, dobra, co wam wszystko, co powiedziałem o Miliku? Co wam wszystko, co powiedziałem o Miliku? Przepraszam, e, jestem... <laughs> Co, wa-, co wam, co wam wszystko w ogóle, co powiedziałem o Miliku? Milik jest najlepszym piłkarzem świata, prawda? E, no, ogólnie to tak, tak, ogólnie to jest najlepszym, jest najlep-, najlepszy na świecie. Tak, tak. E, no, pozdrawiam. <laughs> Pozdra-, pozdrawiam. <laughs> Nie, nie, no, tą gra mnie, ta gra mnie nienawidzi po prostu. Ta gra, ta gra mnie tak nienawidzi po prostu. Nie, po prostu, nie wiem. Dobra, wiecie co? Wiecie co ja robię? A jebać to. <laughs> A jebać to. Robimy totalny atak. Robimy po prostu totalny atak i lecimy z tym koksem po prostu. Czekajcie, tylko tutaj muszę wyżej. I tu jeszcze wejdzie sobie Cambiaso zamiast Hincapie. Wejdzie sobie tu. O. <laughs> Więc zagramy takim ustawieniem. <laughs> Obrona będzie totalnie leżała, ale przegr-, przegrywamy tyle, tyloma bramkami, że się już nie opłaca i tak. O! Kurde! Uważaj. Dobra, strzel Vlahović. Kurde no! Abyśmy mieli trzy do dwóch, ty, my to byśmy odrobili bez problemu. Milik nam dał moc. Moc Gołta, nie wykorzystajmy to. Proszę was, proszę. Chiesa. Vlahović, czemu ty tutaj jesteś? Przepraszam bardzo. O! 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 Kurde, co to było? Co to było, panowie? Państwo, co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć, panowie? Ildys, Ildys, please, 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 please. Nie no, oko jest z jakiejś, nie wiem, z innej planety, kurde, Czarnuch. Dobra, nowy film, Czarnuch z innej planety, Ildys. Dobra, bierz piłkę. Bierz piłkę. Mamy minutę na remis. <laughs> Mamy minutę na remis. Ildys zarąbał bardzo piękną bramkę.
No jeszcze może się udać. Jeszcze może się udać, naprawdę piękne tutaj podanie. No i piękny strzał. Okoye tym razem nie miał szans. No Okoye to ma z dwa metry, dlatego tak dobrze broni. Mamy jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę na odebranie piłki. sześć mi- sześć minut aż dodał? Co jest? Jeszcze nie widziałem, żeby, żeby yy, aż tyle było dodane. Chyba to, chyba gra chce mi dać jednak. To chyba Milik przesłał swoją moc. Żeby jeszcze może się udało. Koniec chyba będzie. Nie odbiorę piłki, nie? Nie, nie odbiorę. Koniec. Wy- przegrywamy z Udinese. Tak, przegrywamy z Udinese trzy do dwóch. Walka była pod koniec dopiero. Przez pierwszą połowę yy, gówno. No jestem wkurzony. szesnaście strzałów, osiem celnych. No kurwa, byliśmy dziesięć razy lepsi od Udinese, a nam wpierdolili trzy bramki, bo obrona jest zjebana. Pozdrawiam. Mm, no, nie mamy szans już na Ligę Mistrzów, jeżeli chodzi o... Nie, nie ma szans. Moim zdaniem nie ma szans. Ostatnio w tym e, odcinku. Ale moim zdaniem, jeżeli tak będzie, jeżeli tak przegrywamy, jeżeli tak remisujemy, jeżeli tak remisujemy, jeżeli nie przestanie mi ta czkawka, to, to za Genoa to są ostatnie mecze Juventusu. A teraz sobie zdałem sprawę, że my gramy z Salernitaną w finale Pucharu Włoch i w ostatnim meczu sezonu, więc to naprawdę ciekawe. Ja pier... No co jest? No weźcie, brońcie! Sorry, że tak krzyknąłem, ale niech bronią w końcu, no. Ja pier... Kolejną bramkę tracimy po rzucie rożnym z główki, no. Czemu? Mamy tak wysokich obrońców, a i tak tracą głupio bramki jakoś.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Dobra.
Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
Świetnie mi się gra w tą grę. Naprawdę. Pięknie. Pięknie, pre, pięknie Retegui, świetna bramka. Nie, nawet się nie cieszę z tego, że to był jakiś screamer czy coś, jakiś wow, prosto w, w tą. No ale przegrywamy i tak. Ja pierdolę. Dobra, zmiany, zmiany, kurde, zmiany! Dawaj, lecimy, dobra, Milik wchodzi, bo mnie to wkurza, Vlahović nic w tym meczu nie zrobił, absolutnie. Powiedziałem, że jeszcze strzeli sobie w tym odcinku pewnie z trzy bramki. Nie, no to oczywiście, że jak powiem, to nie strzeli. Zalazar, a bo dobra. Miretti i Fagioli wchodzą, dobra, lecimy. Lecimy z tym tam, nie będę się pierdzielił, dobra, jednak McKennie, zapominam cały czas o tym pięknym zawodniku, który nam, który nam pomaga. No i Diallo, nie, no Diallo nie może być, Chiesa, Chiesa wchodzi. Lecimy, lecimy. Dobra. Nastawienie pozytywne włączam.
Wyłączam. <laughs> Wyłączam, wyłączam! O, dobra, włączam jednak. Sorry, sorry, to było takie... To było tylko no, na chwilę takie przebudzenie, przebudzenie mocy, ale już włączam nastawienie pozytywne. Zmieniam się na super pozytywnego gościa. Na pewno to wygramy. Polecam, polecam się na przyszłość, dobra. Ha, ła, tutaj omija wszystkich, prawda? Leci tutaj, a pff. Łe, tutaj Rabiot podaje do Cambiaso, Cambiaso okiwuje, okiwuje tutaj piłkarza, nie, jednak nie, ale zabiera jeszcze piłkę, ma piłkę tutaj, yy, Cambiaso, Cambiaso ma piłkę tutaj, okiwa czy okiwa, czy okiwa, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy tutaj, pem, pół, pół, blom, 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 tutaj biegnie do pola, I rzut rożny! Zobaczymy rzut rożny, czy da, uda nam się coś tutaj z tego wyrobić. Miretti, Miretti dośrodkuje i Gorecka jest bardzo duży, niestety do tego nie dosięgnął. Chiesa, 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 Itmens, Chiesa, Ankara, Chiesa, Ankara, Chiesa, Ankara, Chiesa, Ankara, Chiesa, tutaj o, omija, omija, świetnie, świetnie, świetnie. Pędzimy, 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 pędzimy. Screamer, a żartowałem, żartowałem, jednak nie Screamer, ale nam odbiera piłkę, oczywiście jestem bardzo zadowolony z tego faktu. A świetnie Hincapié tutaj odbiera piłeczkę, dobra, lecimy, lecimy, lecimy z tym koksem. Dobra, Milik, Milik, proszę cię, fu, Milik, świetna, świetnie. Hincapie, Hincapie ma piłkę jeszcze tutaj, na środkowy obrońca, który jest na lewym skrzydle, bardzo świetnie sobie radzi. Tutaj Chiesa, Chiesa, Milik strzał i oczywiście nie ma gola, ale było bardzo blisko, ale jestem i tak zdziwiony, że to był celny strzał. E, Gorec, wow! Co to za podanie? Chciałem do Gorecki podać, on jakoś podał dziwnie, a tutaj Orsolini ma piłkę. Podanie do Gorecki, Chiesa, Chiesa, Milik, Milik, aj, rożny, rożny, rzut rożny, proszę chociaż remis, proszę chociaż remis. Dajcie mi chociaż remis, proszę, dawajcie na, na blisko. O nie, Milik tutaj idzie, ja pierdzielę, jestem, jesteśmy zgubieni. Czemu wy się nie zamienicie miejscami, no? A, dobra, spróbujmy. Milik, zamknij mi mordę, proszę. Chuja, nie mordę tam. A, no, znaczy no, świetny strzał, ogólnie świetny strzał Milika, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę z tego, że na niego właśnie postawiłem y, jako zmianę, a nie Ildyza, który strzelił piękną bramkę we wcześniejszym meczu. Oj, tutaj Milik świetnie wychodzi. Milik, no Milik, jak to spierdolisz, to... Nie spierdolił. Co jest ty? Arkadiusz Milik! Ale się stałem wsacem przez chwilę. Przez chwilę. Arkadiusz Milik! No, no i git. <laughs> O, o, jeszcze jedna bramka i wygrywamy. Dawajcie, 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 dawajcie. Milik, świetnie, świetnie. Milik się obudził, ale świetnie. Pod koniec sezonu napierdziela brameczki. Co tu się dzieje? Dobra. Jeszcze jedna bramka i wygrywamy. Proszę. Mamy cztery minuty. Dawać, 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 dawać. Lecimy, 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 lecimy. Będą dwie wygrane w tym meczu, w tym odcinku. Jestem bardzo zadowolony.
Dawaj. Kurde, złe podanie. Ale Retegui jeszcze może tutaj nie, niestety nie, ale mamy piłkę. Mm, okej, mamy piłkę dalej. Okej. Okej. Nie, nie będzie, ale jeszcze mamy piłkę. Nie, nie mamy, ale jeszcze mamy piłkę. Nie mamy. Jeszcze mamy piłkę. Nie mamy. Świetne podanie, nie. Będzie remis, będzie remis, niestety. Już to wiem, że będzie remis, bo będzie koniec meczu, ale chociaż naprawdę uratowaliśmy pięknie remis. Nie jestem i tak z tego zadowolony, jestem bardzo wściekły na tą sytuację, co się teraz dzieje. Wiem, że powtarzam to co odcinek, to już będzie tradycja, że po każdym odcinku będę mówił, że jestem wściekły, że jestem zły, że jestem wkurzony, dlatego że w każdym odcinku na ostatnim meczu jestem bardzo wkurzony. Jesteśmy dalej na piątym miejscu, nie wiem, jak to jest możliwe. Powtarzam, nie jest jak, nie wiem, jak to jest możliwe, że my po takich kurde meczach jesteśmy na piątym miejscu, mamy jedenaście remisów. Czy wy to rozumiecie, że my mamy jedenaście remisów, jesteśmy na piątym miejscu? Mamy szesnaście wygranych. No. To jest jakieś porąbane, ale czterdzieści osiem bramek strzelonych, więc to nie jest tak źle. W następnym odcinku gramy aż cztery mecze. Gramy aż cztery mecze. Do or die decide. No już nie wygramy, już nie wygramy, no. Dobra, wygrywamy wszystkie mecze i tyle. <laughs> Mówię im, że wygrywamy wszystkie mecze i tyle mnie to obchodzi, tak szczerze. Eee, no ta, chyba nikt go tam już nie pobije, no Zapata raczej, o dobra, z Buckę, no tutaj nikt. Saura jakiś tutaj dostał, nie wiem, nie interesuje mnie to. Kupujemy sobie Buckę na następny sezon. Chodź tutaj Buckę. No i spróbujmy sobie może tutaj sprawdzić. Czekaj, kupiłem tego Retegiego w końcu czy nie? Aha, nie kupiło mi go, okej, ale teraz go kupię w końcu. Nie kupiło mi go, o ale nie, no bo ja teraz, dobra, ale w sumie sobie zapiszę i będzie git. Eee, no, więc teraz będzie, będziemy grali z Romą, Interem i dwa razy z, Fio- z Salernitaną, jeden raz z Coppa Italia. Mam nadzieję, że wygramy te wszystkie mecze, jeżeli nie, to jesteśmy... Jesteśmy dziadami, jesteśmy dziadami, jesteśmy dziadami. We're not strangers to love. You know the rules, and so do I. A full commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. I gotta make you understand. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you.